Dzień dobry i dobry wieczór. Tydzień w tygodnikach. Czy nadal mamy sezon ogórkowy? A jeśli tak, to czy te ogórki są w każdym z omawianych przeze mnie tygodników takie same? No nie są. O tym za chwilę, które ogórki polecam, a które są niekiszone, skisłe. Lato to nigdy nie był dobry okres dla mediów, no bo po pierwsze część odbiorców, w tym wypadku czytelników, po prostu sobie wyjeżdża na wakacje i ich dostęp do mediów, a szczególnie tych tradycyjnych, czyli trzeba mieć dostęp do kiosku, chyba że się ma e-prenumeratę, ale też może nie wszyscy jeżdżą z komputerami, z laptopami, a jeżeli nawet z nimi jeżdżą, to niekoniecznie muszą wtedy sięgać do mediów i do prasy, chcą odpocząć. No i wreszcie to, że również latem dziennikarze też chcieliby mieć urlopy i na ogół mają, więc zespoły pracują w dużo mniejszym składzie, a do tego też nie przelewa się finansowo i to nie tylko tak jak wszystkim mediom dziś w Polsce poza pisowskimi, ale też z tego prostego powodu, że lato to nie jest też jakiś wspaniały okres reklamowy, czyli wpływy no nie są wysokie, raczej spadają, a jeżeli reklamują się, to ci, którzy właśnie mają jakieś oferty wakacyjne, z tym zaś wiadomo, szczególnie po pandemii nie jest najlepiej. Jak z tego wychodzą pisma, te, które omawiam? Paradoksalnie najlepiej chyba Przegląd, w którym właściwie nie widać sezonu ogórkowego i jest w nim, mimo że jak ciągle podkreślam, biedny, chudy Przegląd, jest w nim dość dużo ciekawych rzeczy i właściwie gdybym wziął numer Przeglądu, nie wiem, sprzed 2 miesięcy na przykład, czy 4, to chyba bym nie zauważył, że ten jest akurat numerem wakacyjnym, a tamte poprzednie nie były. Na okładce Przegląd ma Ryszarda Czarneckiego. Wyjątkowo wredną postać, ale może czasem warto przypominać wredne postaci. No i z hasłem kto za nim stoi, oszust, kombinator, malwersant, kłamca i oszczerca. Muszę powiedzieć, z przyjemnością bym usłyszał, że Ryszard Czarnecki wytacza za tę okładkę proces Przeglądowi, ale myślę, że jest to człowiek tak z gumy zbudowany, żeby nie powiedzieć o pewnym dużo mniej jeszcze szlachetnym surowcu, że chyba tego nie zrobi. Ba, może nawet się będzie chwalił, że wylądował na okładce. I zdecydowanie ten tekst polecam. Jak długo jeszcze.
Dobry tekst Roberta Walenciaka o wyjątkowo szmatławej postaci polskiego życia publicznego i to nawet jak na jakość tego życia publicznego i politycznego i nawet jak na jakość Prawa i Sprawiedliwości. Zresztą tekst jeszcze dodatkowo obudowany opiniami no, dziennikarzy różnych, Piotra Pacewicza, Andrzeja Skwosza, Andrzeja Maślankiewicza, Seweryna Blumsztajna, ale też jeszcze dwójki politologów. To wzbogacające. Jest też ciekawy wywiad Romana Kurkiewicza z politologiem z SGH, profesorem Andrzejem Zybałą, o rosnącej polaryzacji, rosnącej demoralizacji w Polsce i to naprawdę, proszę Państwa, nie jest tylko problem rządów PiS, to znaczy niewątpliwie ten problem przez PiS został niesłychanie pogłębiony do tragicznych wręcz rozmiarów, ale my z nim będziemy żyli, nawet jeżeli PiS już nie będzie, dlatego warto jest tego Zybały posłuchać, bo to jest katastrofa cywilizacyjna, ja bym tak to określił. Jest wreszcie znowu Roberta Walenciaka, bardzo dobry, nie tylko u niego, to też Newsweek ma tekst o nowej zimnej wojnie z Izraelem w związku z rozwiązaniami niby czysto administracyjnymi w polskim prawie, czyli z reprywatyzacją. Warto ten temat poznać, bo chyba on jeszcze będzie dość długo na tapecie, bo on, jak wiadomo, też sprawia, że w ten spór włączają się Stany Zjednoczone. Czy nam się to podoba, czy nie, to jest bardzo poważna sprawa dla Polski. I Jakub Dymek też przy tej okazji jeszcze dopisuje jakby swoje postscriptum do tego tekstu, co powinna Lewica w sprawie reprywatyzacji. Jest też tekst o klatkach, o zwierzętach w klatkach. To też nie jedyny tytuł, który ma to. I wreszcie bardzo ważny tekst o tym płatne, bezpłatne leki Beaty Igielskiej o przygotowanej noweli ustawy refundacyjnej w sprawie leków. Dość to jest przerażające i znowu chyba jest fragmentem jakiegoś regresu kulturowo-cywilizacyjnego. I za to moim zdaniem należy się Przeglądowi też duży plus. Oni mają słuch czasem na takie tematy, które gdzieś nam się wydają mało istotne, moim zdaniem są istotne. To jest Marka Czarkowskiego podsumowanie no, zamordowania właściwie w ostatnim czasie Polskiej Szkoły Reportażu Radiowego, który był jednym z najwybitniejszych reportaży radiowych na świecie, zdobywał liczne, bardzo prestiżowe nagrody, takie powiedziałbym Noble czy Oscary radiowe. Pewnie mało z nas już słucha reportażu radiowego, a szkoda, a warto. I jak to zwykle bywa w przeglądzie, również duży, dobry blok tekstów zagranicznych i wreszcie znowu Roberta Walenciaka, jakiś wyjątkowo dla Roberta fartowny numer, albo też może po prostu musi zastępować kolegów na wakacjach, ale dobrze mu to zdecydowanie poszło. Bardzo ciekawa rozmowa, Sztuczna inteligencja zmieni świat, tylko jak? To jest rozmowa z profesorem Aleksandrą Przegalińską z Akademii Leona Koźmińskiego. Także numer zdecydowanie godny polecenia, mimo tej swojej biedy i cienkości. No warto ten przegląd kupić, a przypomnę, jest troszkę tańszy, 7,50 jest trochę tańszy niż reszta, niż dwa pozostałe tygodniki. Polityka miała tego farta, którego widać po okładce, że dzięki temu, że wychodzi w środę, przypominam, dwa pozostałe Newsweeki przegląd wychodzą w poniedziałek, czyli zamykają się jakieś dwa dni, zamyka się jakieś 2 dni później, no i w związku z tym już powrót Tuska obejrzała na własne oczy i mogła go opisać. Niby temat bardzo wyeksploatowany, ale ja sobie zawsze cenię jednak opinię polityki na ten temat, więc myślę, że i tu warto. I tutaj Malwina Dziedzic o gambicie Tuska pisze. Nie jest to może rzucający na kolana tekst, ale wzbogacony jeszcze z kolei pokazaniem drugiej strony, czyli Kaczyńskiego w wykonaniu Wojciecha Szackiego, jednego z lepszych chyba dzisiaj komentatorów politycznych, już daje jakąś interesującą całość. I potem następuje seria takich tekstów, powiedziałbym już trochę michałkowych, może jeszcze z wyjątkiem Ewy Siedleckiej, Utracona część neo-KRS-u, czyli podsumowaniem tego, co w tym KRS-ie, czyli Krajowej Radzie Sądownictwa przejętej przez PiS prawie w całości, co się właściwie dzieje. Siedleckiej nie muszę Państwu reklamować. A potem z rzeczy być może michałkowych, ale może nam się takie rzeczy w lipcu po pandemii, a w każdym razie po trzeciej fali pandemii, bo pewnie przed czwartą niestety, to bardzo fajna rozmowa Jacka Żakowskiego, tym razem z Aleksandrem Wolszczanem, chyba nie muszę przedstawiać kto to, o tym, no, czy to UFO istnieje, tak? Znaczy konkretnie, czy istnieją obce cywilizacje i jakie mamy szanse je spotkać. A oczywiście Żakowskiego Żakowski ten temat wytoczył z tej racji, że Amerykanie raptem do tego niesłychanie poważnie podeszli. Jakieś bardzo profesjonalne raporty, ujawnianie różnych tajemnic. Ja od razu Państwu trochę zdradzę puentę. No nie, Wolsztan nie mówi, że już za chwilę, albo na pewno, albo nie. Mówi w gruncie rzeczy, że nie wiadomo, że nie rozumiemy i tak dalej, i tak dalej. Ale jest to tak fajna i ciekawa rozmowa z tak mądrym i no, chyba dziś w skali licząc w jakichś rankingach światowym, właściwie absolutnie ekstraklasowym polskim naukowcem, że warto ją przeczytać. A potem już się zaczynają takie tematy, ja ich nie lekceważę, ale jednak powiedziałbym wakacyjne w polityce między urodą a brzydotą, czyli o modzie na upiększanie się, co się dzieje na Uniwersytecie Medycznym na Śląsku po przypadkach molestowania i mobbingu wobec studentów. Znaczy być może to nie jest właściwe określenie, że to jest temat michałkowy, bo temat jest ważny, ale no, są to jednak tematy nie z tej pierwszej ligi politycznej. Tu właśnie też Agnieszki Sowy o chowie klatkowym i o tym, co się z tym dzieje. Dla wielu osób bardzo słusznie, bardzo ważny temat, ale też rozmowa z psychoterapeutą o pornografii. Niby temat, który ciągle wraca, ale o kłopotach polskich wędkarzy. Jeżeli ktoś jeszcze łowi, to powinien się zainteresować. O tym, że metoda subskrypcji zaczyna podbijać, zapoczątkowana w dużej skali przez Netflix, zaczyna też podbijać zupełnie inne branże. I o tym, że teraz państwo przejęło pobór opłat drogowych, znaczy system prowadzony przez państwo. Okej, znaczy politykę, bym powiedział, że nie rzuca mnie ten numer na kolana, ale politykę ratuje to, że jest gruba z kolei, więc nawet jeżeli któreś z tematów uznajemy za zbyt michałkowe, za zbyt ogórkowe, to w sumie jest tutaj tak wiele tematów i tak wiele dobrze napisanych tekstów, że polityka właściwie prawie zawsze się broni i ten numer też się broni. Nie nazwałbym go numerem miesiąca ani kwartału, ani roku tym bardziej, ale jest co poczytać i może nie przy wszystkim się będziemy dołowali, co też ważne. No i wreszcie Newsweek na koniec, który też tak jak Przegląd zajął się właśnie tą sprawą kolejnego konfliktu polsko-żydowskiego. Kto chce wojny polsko-żydowskiej.
I to jest o tyle ciekawy temat, bo on ciągle funkcjonuje. Jarosław Kaczyński już po ukazaniu się tych pism dał bardzo ostrą wypowiedź. Również premier Pinokio się tym zajął. Jeszcze niewiele jest w tym numerze o powrocie Tuska, ale już jest wstępniak oczywiście Tomasza Lisa. Play it again, again, Donald, pod takim tytułem. Jest, no właśnie mówię, jest niezłe to podsumowanie sprawa reprywatyzacji w wykonaniu Aleksandry Pawlickiej. Może jedno, co mnie dziwi, że ona dość obficie i słusznie, cytując wypowiedzi różnych ludzi zaangażowanych i znawców tematu, jak Dawida Warszawskiego, czy jak Sewera Plotkera, na przykład nie zauważyła bardzo dobrej i chyba kluczowej analizy profesora Ewy Łętowskiej, którą Oko Press zamieszkało, to mnie trochę dziwi. A potem jest taki tekst, który, znaczy trochę w Newsweeku mnie nie zdziwił, ale bo to jest trochę taki w typie Newsweeka, ale tekst, którego nie polecam, to jest Czarzastego wyprowadzić i to jest tekst Renaty Grochal, która dowodzi, że tak potężne są jakieś napięcia w lewicy, że być może jesienią Czarzasty straci swoją funkcję lidera. I dlaczego ja nie przepadam za takimi tekstami? Otóż dlatego, że to jest wszystko bez źródeł. To znaczy ktoś komuś coś powiedział, nie mam żadnej możliwości, a znowu i tak jestem, powiem nieskromnie, chyba powyżej średniej, jeżeli chodzi o docieranie do różnych źródeł i informacji. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, na ile zostało to wyssane z brudnego palca, na ile ma jakieś racjonalne przesłanki. Odnoszę wrażenie, że jest to jakiś fragment pewnego nurtu, który w Newsweeku istnieje, to znaczy, przepraszam, napierdalania na lewicę. I nie żebym ja uważał, że lewicy nie wolno krytykować, bo sam mam do niej mnóstwo pretensji, ale no może nie w takim stylu tekstu, który jest może niezamierzenie, ale tak naprawdę w gruncie rzeczy tekstem insynuacyjnym, bo jak mówię, pozbawionym jakichkolwiek dowodów. I dalej zaczyna się Newsweek, który jest właściwie już nie pismem społeczno-politycznym, nie tygodnikiem opinii, tylko właściwie czymś, co na zachodzie nazywa się People. I ja akurat mam pewną wiedzę na ten temat, bo przez jakiś czas, dawno, bardzo temu, byłem naczelnym dwutygodnika Viva i kolejne teksty, nie wiem czy akurat dokładnie w tym samym wydaniu, ale spokojnie mógłbym tej Vivie wtedy zamieścić. To jest o tym, co się dzieje z chałupami, czyli słynnym przez Przez no, całe dekady miejscem plażowania polskich elit, w końcu nawet w piosenkach zapisanym. To jest, bo nie na tym się kończy ta tematyka, to jest rozmowa z Andrzejem Sewerynem, skądinąd wybitnym aktorem, ale która jest taką rozmową typu People, a w dodatku no, jest rozmową, jak się okazuje pod koniec numeru, nie od tak sobie wymyślono, tylko wchodzi serial Rojst 97, w którym Seweryn gra, no i widać, że to jest po prostu tekst na zamówienie producentów serialu bądź telewizji, która go będzie emitowała. Wolę mieć inne preteksty do czytania rozmów z twórcami, z artystami, no ale dziś to rzeczywiście jest reguła, że artysta nie istnieje, chyba że za jakiś deal, nie wiem czy finansowy, zawiera producent bądź telewizja z pismem, żeby sobie podbić oglądalność, no bo wiadomo, tych seriali jest teraz tyle, że trzeba o to walczyć. Potem jest z kolei znowu tekst Dawida Karpiuka o Kasi Nosowskiej, jak Kasia Nosowska stała się Katarzyną, klasyczny tekst People. Potem jest rozmowa z Joanną Okuniewską, aktorką, która jest o podcastach. Klasyczny tekst People, dałbym to do Vivy. Potem jest saga rodu Guccich. I właściwie jeszcze jeden, może taki poważniejszy tekst, to jest rozmowa z Niallem Fergusonem z Oxfordu i Harvardu o jego nowej książce Fatum, Polityka katastrofy. Rozmowę Tomasz Lis przeprowadził. I potem trochę zagranicy. Generalnie wydaje mi się, że pomysłem Newsweeka na okres wakacyjny, nie wiem czy tylko, jest zrobienie pisma People z pisma społeczno-politycznego, czyli pisma, no, nie obrażając nikogo, ani autorów, ani bohaterów, pisma bardziej, powiedziałbym, plotkarskiego, bo w te plotki akurat ten tekst o lewicy, o którym i Czarzastym, o którym mówiłem, bardzo dobrze też się mieści, więc pisma plotkarskiego, a nie pisma zajmującego się poważnymi analizami naszej rzeczywistości. To też jest jakaś puenta do tego, co się dzisiaj w Polsce dzieje. Dziękuję bardzo.